Techniki duszenia, tak? Duszenia kimonem. Będziemy robić duszenie w sytuacji, kiedy my albo go skręcimy, albo przeciwnik będzie nam uciekał, tak? Tutaj zwróćcie uwagę na moją prawą rękę, że ja wchodzę i łapię luźno za jego kołnierz, wkładając kciuk pod jego szyję, tak? Nie wkładam głęboko, w tej technice nie jest mi to potrzebne, a tym bardziej nie chcę, żeby on się skapnął, że ja tutaj coś kombinuję, tak? Kolejny mój ruch, który będę robił, to jest kwestia odkręcenia sobie go. Mogę to zrobić na parę sposobów. Pierwszy sposób, pójść tutaj po rękę, próbować ściągać, odkręcać, tak? Pójść od dołu po rękę, tu, hop, ściągać, skręcać go. Łapać za nogawkę, spychać nogawkę do boku, tak? Istota zasada tego duszenia jest taka, żeby on leżał do mnie właśnie w ten sposób, czyli plecami, bo tu teraz będzie mi łatwiej, żeby było widać, tu będzie mi teraz łatwiej moją rękę przełożyć. I mój łokieć przechodzi nad jego głową. Hop, tak? Tu. I tu już mam krajalnicę tak zwaną, czyli moja ręka schodzi na dół i domykam mu gdykę. Jeżeli by nie działało, to jeszcze pracuję moim nadgarstkiem w ten sposób, tak? Tu. O. Jeżeli by dalej nie działało, to mogę go dalej rolować, lekko popuścić uchwyt o 2 cm, iść bardziej w tętnicę, tak? Tutaj w tym momencie zamykam mu tętnicę, a jak on leży tu, to bardziej wchodzę mu w jego gdykę, tak? I jest bardzo mocne duszenie, nie? Co?
Aż łezki lecą.
A z łezki lecą. Połóż się, gdzie idziesz? Jeszcze cię z 3 razy muszę udusić. Nie ma tutaj większego znaczenia, czy jego ręka będzie prawa, tak? Tutaj pod moją nogą, czy ja sobie ją tutaj uwiężę, złapię, tak? Dla mnie istotne jest tylko to, żeby go teraz rolować. Czyli hop, podchodzę tu, albo łapię go za kolano, kładę go na bok i teraz moja ręka przechodzi, hop, hop, i tu już mam duszenie. Ciach, tak? Mogę go tu dusić na tętnicę, tak? I tu z góry, a mogę go rozpłaszczyć z powrotem i iść w gdykę. Jeszcze raz, czemu mówię, uważaj, czemu mówię, że nie łapiemy głęboko? Bo jeżeli ja go zroluję, tak? I teraz będę miał głęboko złapany i przełożę, nie opowiem. To popatrzcie, gdzie jest moja ręka, tak? Moja ręka jest za daleko i tu musiał już bym daleko iść, żeby dusić, nie? Przy tym duszeniu łapiemy zaraz tutaj pod szyję. Tu przekładając rękę od razu jest ciasny uchwyt i mamy bardzo mocne duszenie. Jeszcze oczywiście mówię to nadgarstkiem, mogę pracować. Bardzo proste duszenie, a naprawdę skuteczne i fajnie walka wchodzi, bo nie jest skomplikowane. Często też przeciwnik sam się odkręca, tak? W sytuacji, kiedy on się obróci tu, tak? I zaczyna się bunkrować. Chowa tutaj rękę, łokieć, tak? Możemy to samo robić. Łapiemy go za kołnierz, Szukamy mu tej głowy i tu go będziemy spychać, rolować, tak? Znamy sytuację, kiedy on mi się pobunkrował, pozabezpieczał, sam się odkręcił do zewnątrz. Wchodzi bardzo fajne duszenie. No i nazywać to krajalnica. Jakbyśmy nożem odcinali, gilotyną odcinali chleb, tak? To tak samo, nisko głowa i tym łokciem mu tutaj odcinam głowę, tak? Duszę mu na gdykę, na tętnicę. Tyle. Raz, dwa, trzy.